Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś haul Lego i zapraszam do haulu. Dziś y, będziemy holować cztery zestawy, y, y, trzy Lego City, jedno Lego Ninjago, jeden średni, oj, jeden mały, dwa średnie i jeden największy. To zapraszam do omawiania małego zestawu. Y, recenzje pojawią się mniej więcej, na przykład, nie wiem, małego samochodziku pojawi się mniej więcej może za trzy cztery dni. Zapraszam do omawiania y, małego samochodziku. Tak prezentuje się mały samochodzik. Y, ma osiemdziesiąt dziewięć elementów. Jest przeznaczony dla osób w wieku pięć plus. Bardzo jest ładny. Przyda się do miasta. Jeszcze ja w, za parę odcinków pokażę moje całe miasto z Lego City. No niestety nie zrecenzowałem, ale mam je. Tak prezentuje się bok, tak tył. Bardzo ładnie z tyłu się prezentuje. Tutaj chyba mamy jakiś bagażnik, nie wiem. U góry mamy na pewno, y, czekajcie, tutaj jest jakiś bagażnik, o tu, bo to się odczepia i to fajnie, nie wiem. Jak będzie recenzja, to zobaczymy. Ale jeżeli to jest bagażnik, to oczywiście zestaw dostanie dziesięć na dziesięć. Przechodzimy do zestawów średnich. Zestaw średni prezentuje się tak. Jest on przeznaczony dla osób cztery plus. Z tego co pamiętam, ma sto dwadzieścia ileś elementów i tak się prezentuje. Ma dwie minifigurki, jest bardzo fajny, ale taki sobie. Zadziwiające jest to, że i widzicie, mamy dwie minifigurki. W tym zestawie jest jedna minifigurka, są dwie, przepraszam, ale jest jedna na obrazku, co jest dziwne, bo tu powinna być jeszcze ten pan, czy tam minifigurka. Nie wiem dlaczego tak się tutaj tak się to prezentuje. Mamy takie elementy tu tak, że to tak się składa. No i tyle. Teraz yy, przy, pokażę Wam yy, z kategorii średniej kolejny zestaw. Tak prezentuje się drugi zestaw z kategorii średniej. Jest on przeznaczony dla osób pięć plus. Znajdziemy tu trzy minifigurki. Jedna jest taka mniejsza, no ale trudno. Kupiłem ten zestaw dlatego, że nie mam żadnego y, tego kampera. Po drugie kupiłem go dla małego, y, tej małej takiego bobasa. Mam ze dwa takie bobasy, ale, ale chciałem. A drugą rzecz, dlatego że go kupiłem. Kupiłem go dlatego, że mam na przykład tu jakiegoś, jakąś truskawkę, tu jakiegoś pączka i tak podobnie. Przechodzimy do omawiania boku.
Czyli to tak. Niech to się złapie. O, tutaj też mamy bardzo fajne funkcje bawialne i też kamper jest bardzo ładny. A teraz zobaczcie sobie. O, to tak. Zobaczcie i porównajcie sobie z tym, że to jest trochę dziwne. Tutaj mamy tak, że tu mamy Bobasa i jest Bobas. Wszystkie są minifigurki. A tutaj u góry nie ma żadnych minifigurek, tylko jest jedna. A ten pan, czy tam minifigurka, jak to uważa, powinna być tu. Jeżeli tak uważacie, zostawcie łapkę w górę. Przechodzimy do kategorii największej do omawiania. Zapraszam. Przechodzimy do zestawu z kategorii największej. Ten zestaw posiada sześćset trzydzieści dwa elementy i, i ma pięć minifigurek. Zaraz pokażę jakie. Kupiłem go dla te... Zaraz Wam pokażę dla jakich minifigurek. Zapraszam do góry, że tak powiem. Ten zestaw nazywa się y, Wioska Wojowników czy coś tak. Kupiłem zestaw dla Kaja. Może dla Jaya i dla Kaja nie, ale dla Kola, dla tego jakiegoś y, Thunder Keepera i dla tego szefa i dla tego amuletu, bo w ogóle go nie miałem. Teraz przechodzimy na tyły zestawu, które prezentują się tak i pokazują funkcje bawialne. Oczywiście na recenzji pokażę wszystkie funkcje bawialne. Jeszcze zaraz pokażę Wam krótkie intro. W obecnej chwili wyświetla Wam się, ile ten wyświetleń jest i, za, i ile subskrypcji. Dziękuję osobom za to, że zostawiły aż dwie subskrypcje. To na pewno nie jest dużo, ale jak na mój kanał to bardzo dużo. Chciałbym, żeby inne osoby również to zrobiły i które oglądają ten materiał. I zostawcie łapkę w górę. Jak widzicie, jest aż szesnaście wyświetleń w trzy dni, a jest dwie subskrypcje. Jest to bardzo niepokojące, więc teraz pokażę Wam, jak zrobić subskrypcję i dać łapkę w górę. To robicie to, robicie to tak. Klikacie w tą łapkę, a żeby zasubskrybować mój kanał, musicie kliknąć w to zasubskrybuj i ustawić dzwoneczek. Dziękuję za obejrzenie materiału i miłego dnia. Nazywam się Mini Loluś i Klocki, więc zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Dziękuję, dzięki, cześć.